Zamiast się spieszyć, możesz spokojnie wypić filiżankę ulubionej herbaty. Usługa Deposit Anywhere w naszej Credit Union pozwala na wpłatę czeków przez smartfon. Zaloguj się do Mobile Banking, zrób zdjęcie czeku i wyślij. Elektronicznie wysłany czek wpłynie szybko i bezpiecznie na Twoje konto. Deposit Anywhere to wygodne wpłaty czeków przez telefon z każdego miejsca i o każdej porze. Więcej informacji na stronie internetowej naszej Credit Union.
Z Piastem polecieć możesz wszędzie. 100% satysfakcji. Ceny? Sprawdź najpierw u nas.
Założona w 1959 roku firma Malicki & Malicki jest dynamicznym biurem adwokackim świadczącym wysokiej klasy i dostępne finansowo usługi prawne. Malicki & Malicki może pomóc Państwu w kwestiach prawnych, osobistych, rodzinnych czy biznesowych, takich jak kupno i sprzedaż domu, założenie biznesu, przygotowanie testamentu czy podziału majątku, udzielanie porad prawnych w sprawach cywilnych i karnych oraz reprezentowanie klienta podczas rozpraw sądowych. Firma Malicki & Malicki posiada wiedzę i doświadczenie, aby Państwu pomóc. Prosimy dzwonić 905 274 1650. Malicki & Malicki. Dwa biura w Mississaudze przy 650 Lakeshore Road East oraz 1420 Burnhamthorpe Road East.
Masz starą biżuterię? Nie sprzedawaj. Złotnik z wieloletnim doświadczeniem odrestauruje ją i naprawi. Tutaj też znajdziesz oryginalne wyroby własnego projektu. A&J Majerski Jewelers, Toronto, skrzyżowanie Lakeshore Boulevard West i 30 ulicy.
Pani Urszula Lipińska po kilkunastu latach praktyki lekarskiej w Polsce od 1989 roku prowadzi sklep zielarski Health from Nature przy 47 Roncesvalles Avenue. Health from Nature oferuje ponad 300 ziół oraz kosmetyki ziołowe, witaminy i minerały, fachowe porady z zakresu ziołolecznictwa.
Z nastaniem nowego roku swój kolejny rok pracy społecznej rozpoczynają członkowie wielu organizacji polonijnych, w tym zrzeszonych w okręgu Toronto Kongresu Polonii Kanadyjskiej. O działalności tego największego w Kanadzie okręgu kongresu dowiedzą się Państwo z rozmowy, którą Piotr Hoffman przeprowadził z prezesem zarządu Juliuszem Kirejczykiem.
Dzień dobry Państwu, witam pięknie. Dzisiaj naszym gościem jest pan Juliusz Kirejczyk, prezes zarządu Okręgu Toronto Kongresu Polonii Kanadyjskiej. Witam pana serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Ma pan ogromne, ponad 12-letnie doświadczenie w okręgu Toronto. Proszę mi powiedzieć na początek naszej rozmowy, z czego składa się okręg Toronto?
Okręg Toronto jest jednym z największych okręgów Kongresu Polonii Kanadyjskiej. Zrzesza wiele organizacji. Są to organizacje społeczne, są to organizacje zawodowe, są to organizacje młodzieżowe jak ZHP, ZHR, czy organizacje studenckie. Są to także organizacje, które są samodzielnymi organizacjami, jak Fundacja imienia Adama Mickiewicza czy Copernicus Lodge. W sumie zrzeszamy 27 organizacji. Gros tych organizacji są także organizacjami kombatanckimi, SPK, koło Pani Nadzieja, która przy SPK działa bardzo intensywnie i bardzo owocnie. Także wszystkie nasze organizacje są wymienione na naszej stronie internetowej www.kpk-toronto.org. Serdecznie zapraszam, tam znajdziecie Państwo wszystkie informacje na ten temat.
Wiemy już, jakie organizacje zrzesza okręg Toronto, a co sam okręg robi?
Corocznie organizujemy trzy wielkie wydarzenia na terenie okręgu Toronto. Są to obchody związane z naszymi świętami narodowymi, jak 3 maja czy 11 listopada. Są to rocznice upamiętniające wydarzenia, które miały miejsce wiele lat temu w Katyniu, no i ostatnio w Smoleńsku. Te uroczystości zazwyczaj rozpoczynają się uroczystą mszą świętą w jednym z kościołów torontońskich, po czym przy licznym udziale Polonii maszerujemy pod budynki rządowe prowincji Ontario. Kulminacją uroczystości 3 maja jest podniesienie polskiej flagi pod parlamentem ontaryjskim. Kulminacją obchodów 11 listopada jest podniesienie polskiej flagi pod City Hall w Toronto. Obydwie uroczystości gromadzą liczne rzesze Polonii. Naszymi gośćmi na tych uroczystościach są politycy szczebla federalnego i szczebla prowincjonalnego, posłowie do parlamentów ontaryjskich i do parlamentu federalnego w Ottawie. Wieloletnim naszym gościem jest pani Peggy Nash czy Cherry DiNovo.
Powiedział pan prezes o działaniach okręgu Toronto, tych takich poważniejszych, na większą skalę, ale są również i mniej nagłaśniane, mniej, może nie ważne, ale również ciekawe.
Tak, rzeczywiście. W okręgu Toronto prowadzimy także aktywność, która jest bardzo ważna, wydaje nam się, dla Polonii i nie tylko dla Polonii, ale także dla nas wszystkich tutaj.
Prowadzimy przy okręgu Toronto od wielu, wielu lat działa Komitet Propagowania i Obrony Dobrego Imienia Polski i Polaków. Jest to bardzo ważna działalność, ponieważ, jak wszyscy wiemy, bardzo często spotykamy się z krzywdzącymi zafałszowaniami historii Polski, zwłaszcza historii stosunków polsko-żydowskich w czasie II wojny światowej. Spotykamy się z różnymi stwierdzeniami, z którymi nie jesteśmy w stanie się zgodzić, z tego względu, że są to stwierdzenia nieprawdziwe. Nie chcę już wspominać tego bardzo obraźliwego określenia polskie obozy koncentracyjne. Chcę może także powiedzieć o innej działalności. Ostatnio dzieci w szkołach średnich w Toronto uczone są z komiksu Maus. Ten komiks w sposób bardzo fałszywy, szkalujący Polaków przedstawia historię II wojny światowej i obozów. Zresztą ta sprawa była już nagłaśniana. W wyniku działania Komitetu Obrony Dobrego Imienia Polski i Polaków i w wyniku działania Kongresu ta książka została zawieszona i obecnie nie jest wykorzystywana w szkołach torontońskich. W sprawach związanych z wydarzeniami II wojny światowej, takimi jak Jedwabne czy Koniuchy, utrzymujemy bieżący kontakt z Instytutem Pamięci Narodowej w Warszawie. Innym zagadnieniem, gdzie Komitet Obrony Dobrego Imienia Polski i Polaków działa, jest przywracanie należnego miejsca osiągnięciom Polaków. Przykładem może być złamanie kodu szyfrującej maszyny niemieckiej Enigma przez zespół polskich matematyków. To osiągnięcie bardzo często we współczesnej publicystyce przypisywane jest matematykom angielskim, którzy oczywiście mieli swój wkład, ale bazowali na podstawowych osiągnięciach polskiej grupy matematyków. Mówiąc o działalności Komitetu Propagowania i Obrony Dobrego Imienia Polaków, należy podkreślić wielkie zasługi druhny Hani Sokolskiej, która przez wiele lat była przewodniczącą tego komitetu. Innym aspektem działalności okręgu jest Komitet Pomocy Społecznej. Duszą i wielką działaczką tego komitetu przez wiele, wiele lat była i jest nadal pani Albina Polatyńska. W skład komitetu wchodzi także pani Teresa Klimuszko, która nigdy nie odmówiła swojego udziału w imprezach, które komitet organizuje dla naszych emerytów w Copernicus Lodge czy w Wawel Villa.
Jeszcze innym i bardzo unikatowym działaniem naszego okręgu jest organizowanie od wielu, wielu lat Wigilii dla samotnych. Historia Wigilii rozpoczęła się bardzo, bardzo dawno. Jeszcze pani Zofia Rozwadowska od kilkunastu lat organizacją Wigilii dla samotnych z ramienia okręgu Toronto zajmuje się pani Krystyna Sroczyńska, ściśle współpracując z kołem 20 SPK i kołem Pani Nadzieja. W ramach naszych skromnych możliwości finansowych staramy się także, panie redaktorze, wspierać ważne wydarzenia i ważne działalności społeczne, które mają miejsce na terenie naszego okręgu. Wspieramy studia języka polskiego na Uniwersytecie Torontońskim. Wspieraliśmy ostatni koncert świąteczny organizowany przez maestro Macieja Jaśkiewicza. Wspieramy nasze organizacje, które potrzebują takiego wsparcia.